Hejka, witamy w dniu drugim albo trzecim, zależy kto jak liczy, naszego wjazdu do Rzymu. Właśnie się ogarniamy. I tak, idziemy na śniadanie. No. Zmierzamy teraz w kierunku Watykanu, jedziemy... <laughs> Będzie Stairmaster in real life. <laughs> Idziemy się wspiąć na kopułę Bazyliki Świętego Piotra. Patrzcie! Moje auto, moje auto!
Ale to miejsce zdarzone.
Moje auto! <laughs> Ja, jak widzicie, postawiłam na wygląd ponad wygodę. I wszyscy są w kurtkach, a ja jestem w rękawku.
Nie wyszło ci to.
Ale będą ładne zdjęcie. No, pozdrawiam.
Aha.
Udaje, że jesteśmy od 4 godzin i że bardzo, bardzo nam ciężko.
Bardzo musisz do toalety.
Umierać już gorąco, strasznie, 40 stopni upału. Stoimy 4 godziny w kolejce już.
A to kolejka serio się tak zrobiła, Kala.
No beka. Stoimy już 4 godziny w kolejce. 2 minuty.
Jest moc, jest moc.
Szły, pły, koło wody, pła, płe, pchła do wody i ta pła płakała, że ją tam ta pła popchał.
Szybko okulary.
Szły, pły, koło wody, pła, płe, pchła do wody i ta pła płakała, że ją tam ta pła popchał. Znowu przechodzimy przez maszynki, żeby się znowu dostać do bazyliki. Co?
Nie, nie mogę iść na
Nie, nie możesz. Kupujemy bilety. Jest 15 euro, jeżeli chce się wziąć windę do góry i zejść ze schodami. 10 jak chce się wejść schodami i zejść schodami. Więc no. Zobacz, mamy jakiś... Chyba mamy discount na dzieci, ale nie jestem pewna. Mamy jakiś discount na dzieci?
No oczywiście.
A, no to dzieci zapłaciły 6 za schody góra, schody w dół. O nie, to są takie schody, co są nie dość, że pod górę też są takie długie. To są najgorszy typ schodów, jaki mógłby być. Mamy do przejścia coś 365. Tosia liczy. Ja już się zmęczyłam. Przeszliśmy większość. Jeszcze nam zostało 100.
Przeszliśmy 261.
Tak, jeszcze zostało nam 100. To bardzo szybko nam poszło. 5 minut nam to zajęło.
No, bo ja prowadzę po prostu dlatego, ja jestem genialna.
Zostawiła się w tyle.
Motywacja.
Gdzie? Z Olek.
Na dole się modli.
To jest kopuła, to największa. Ignacy zobaczył papieża, to nie jest papież, to jest jakiś biskup chyba.
No to no, powiedziałam, że to jest biskup albo papież.
To ty powiedziałeś, że widzisz papieża. <laughs>
No powiedziałam, że to biskup albo papież.
Chyba tam jest msza. Jest ultra wąsko. Ja w ogóle to jest takie krzywe. To taka kopuła. O matko. Bardzo mi się kręci w głowie. Trochę się schody polepszyły, ale już jest ciężko. Tak. 315. Schody za nami. Jeszcze trochę. Okej, wygląda na to, że to samo wyjście i wejście. Jest bardzo wąsko, więc będziemy musieli się wymijać. No. To już schodzimy. Ale chyba jest jednak inna droga, bo nie pamiętam, żebyśmy tędy szli. O! Jesteśmy takim ze sznurkiem. Nie wiem, czy to nagrałam. Chyba jest inne. Schodzimy. O! Już te schody są. Już koniec. Jest. Szybko, szczerze mówiąc, poszło.
Ja dwa razy wszedłem po was na górę, żebyś tu, ale nie mogłem was znaleźć.
Ech. Oj, wychodzimy bazyliką.
Tutaj wczoraj chciałeś wejść.
Zajrzeliśmy jeszcze do grobów papieży. To święty Piotr. Wczoraj to było widać z góry. Tam na samej górze byliśmy. Olek dokumentuje dla babci wszystko. I tutaj leży jakiś Juliusz. I Tosia taki, o Juliusz, jaki to Juliusz? I ja z Olkiem w tym samym czasie słowacki. O, Olek leży. To jest mozaika. Crazy. Jesteśmy znowu bazyliką. Więc wychodzimy. Teraz już na dobre.
Macie ochotę na Muzeum Watykańskie?
Nie, ja mam ochotę na coś do zjedzenia.
Nie, no tak.
To jest bardzo dobre. Też bardzo dobre. Też spróbować Zapomniałam, jak się nazywa. Robimy... Ja. Chcę spróbować. Robimy test. Tego. Cokolwiek to jest. Widziałam to na TikToku. <laughs>
To jest cannoli.
Mhm.
To krem jakiś?
Olek, przestań. Ale ja rozmawiam z kolegą.
Nie rób lampą.
Olek, masz słuchawki.
Krem czekolada i ciasto.
Olek, masz słuchawki. Wyłącz to.
Nie, nie możesz. Kala. Poczekaj, wyszliśmy właśnie z kawiarni. Idziemy na bubble tea. Bubble tea? Tak! I potem idziemy do naszego zakonu.
Bez jego.
Na siestę. Idziemy się po prostu posiedzieć i potem gdzieś pójdziemy. Pójdziemy do Koloseum chyba potem. Idziemy do Koloseum potem?
Idziemy do Koloseum potem.
Pani chciała mama zobaczyć.
Tak.
Pani chciała mama zobaczyć.
Koloseum! Na bubble tea. Olek ma passion fruit, ja mam brown sugar i oni oboje mają peach. No. Wróciliśmy do zakonu. Mamy bardzo dużo schodów do góry, więc jestem zmęczona. Co mi się w kamerze stało? Nie wiem. Tak. Posklejam trochę teraz filmy. I potem pójdziemy do Koloseum. Nie wiem kiedy. Kiedyś. Okej, byliśmy przez ponad 2 godziny w naszym spaniu. I idziemy teraz do Koloseum. Musimy zostawić karteczkę, od której wracamy i mamy lody. Gelato znaczy się. I pan tak fajnie, chyba nagrałam jak tak brał. Tak fajnie. W ogóle bardzo ciekawe jest to, że są inne ceny, jak siedzisz w środku. Jak widzisz, było 6 euro, jeżeli zjedliśmy byśmy w środku, w jak się nazywa? Kawiarni? A 3,50 jakbyśmy wyszli na dwór. Więc no, bardzo ciekawe. I ogólnie się tu w restauracjach płaci za nakrycie. Ale wziąłem pistację, jest mega dobra. Okej, jesteśmy przy Koloseum. Nie widać, to są drzewka. Mamy wejście na godzinę 18. Dzieci wchodzą za darmo, jak są rodzice. I za dwa dorosłe zapłaciliśmy 36 euro. I my mamy za darmo. I potem, jak się jest od 18 do 25 lat, to się ma chyba 2 euro, albo 2 euro zniżki, albo 2 euro się płaci. Nie rozumiem. O, koleś znowu sprawdzają na lotnisku. Wyszliśmy z Koloseum, idziemy teraz na jedzonko, bo jeszcze nie zjedliśmy dzisiaj obiadu porządnego. No.
Król Karol jedzie.
Tam gdzie ma flagę, to tam siedzi Karolus.
Gdzie?
Widzicie flagę? Samochód z flagą?
Jest, widzę flagę.
Właśnie wszystko stanęło i mamy takie, co się dzieje, o co chodzi. I nagle przyjechał król Karol obok nas z Kamilą, <laughs> więc no, akurat nagraliśmy. Ale bardzo śmiesznie, bo tak się nie spodziewaliśmy. <laughs> Ale jestem zła, że za późno się szczaiłam, bo na tym filmiku nie widać nic. Ja mówię na filmiku, że jedzie król Karol, ale jakoś tak myślę, nie sądziłam, że będzie jechał w samochodzie z otwartymi, z zapalonymi światełkami i że będzie go widać. I jak się spojrzałam, to już było za późno. To się, no. No, ale ciekawie, nie, dosłownie wyszliśmy właśnie z tarasu, to nie jest tak, że czekaliśmy ten. Po prostu na światło czekaliśmy, chcieliśmy przejść przez ulicę. Patrzyła tam król Karol.
Milion zdjęć. Dzień dobry.
Okej, wracamy do naszego zakonu. Myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć dzisiejszego vloga. Olek, zostaw moją klamrę. <laughs> Oni mi cały czas kradną klamrę, która sobie zawiesiła na torbie i próbują...
Aby udowodnić, że Kalina nie wytrzyma, gdyby pickpocket ją zaatakował.
Tak. Ale myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć tego vloga, więc kończymy. Żegnam i do następnego. Buziaki!